Przyrzekam na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzieć ród męski, nigdy nie być żoną.
Na początku czułem się troszkę zestresowany, trochę niepewny moich umiejętności, zdolności aktorskich. Zmienia się bardziej moja otwartość do czytania takich tekstów oraz to, że bardziej je zaczynam analizować. Czemu dana postać mówi daną kwestię. To już nie było tak drętwo, że ktoś coś mówi i dobra, jakaś kwestia czytam, okej. Teraz faktycznie patrzę na ten tekst, patrzę, czytam ten wers i zaczynam faktycznie myśleć nad tym, co on może oznaczać.
Normalnie zarykuję się śmiechem, jak czytam Waczyńskiego.
Nauczyłam się, co to jest średniówka, nauczyłam się kilka elementów z improwizacji, a także zadania z improwizacji, co jest super, bo kocham improwizację. Myślę, że będę teraz bardziej zwracać uwagę na tą polszczyznę i wymawianie tego wszystkiego. No i też Fredra mi tak, że tak powiem, będę czytała jego więcej tekstów czy coś takiego. W sumie no to wydaje się teraz ciekawsze.
Czułam się trochę niepewnie, szczerze mówiąc, no tak na samym początku nie chciałam w ogóle iść na te zajęcia, ale no cieszę się, że jednak poszłam. Myślę, że zrobiłam spory postęp od początku, od tych paru miesięcy. Wydaje mi się, że bardziej się bawię tymi rolami.
Nagraliśmy słuchowisko. Wszystkie te etapy, kiedy mówiliśmy swoje role razem, bo to był tylko nie te perfidne online, tylko już kiedy mogłem jakoś spojrzeć na człowieka i rozmawiać z nim, nie z kamerką czy tam pikselem.
Takiej formy tekstu po prostu nigdy nie lubiłam, ale zrobione było wszystko tak naprawdę fajnie, że to była sama zabawa i było super. Na pewno wszystko idzie dużo pewniej, w sensie śmielej, o. Zajęcia z improwizacji, bo to było strasznie stresujące, bardzo stresujące, ale podobało mi się. Na pewno trochę więcej pewności siebie mi to dało.
Myślę, że poznałam dużo tajników improwizacji teatralnej na 100%. Tak bardziej potrafię wczuć się w daną postać, poznać ją bliżej, jakby odwzorowywać emocje, które czuję. Lubię się ruszać, więc na scenie mówienie zarówno jak i ruszanie, improwizacja teatralna to jest po prostu no świetne to jest, tak. Dlatego no, od razu jak zaczęliśmy robić te różne zadania z zombiakami w ogóle, no to tak się fajnie poczułam, tak na luzaku.
Czuję się bardziej swobodnie, bo już się ani nie stresuję, ani nic takiego. Także same pozytywne emocje. Takimi ulubionymi fragmentami jakby warsztatów to było, jak po prostu czytaliśmy tekst, bo to jest to, co lubię najbardziej. Plus przerwy, <laughs> bo wtedy rozmawialiśmy i właśnie to był moment, kiedy bardziej się integrowaliśmy. Tak, także myślę, że czytanie tekstu to było takie najfajniejsze.
Powoli,
Ja zauważam olbrzymi rozwój wśród uczestników. Nieśmiałe dzieci z małymi umiejętnościami scenicznymi, aktorskimi. To, co zrobiły na koniec, czyli nagranie audiobooka, to jest rewelacja, ponieważ myślę, że wielu profesjonalnych aktorów nie podołałoby tak ciężkiej roli, jaką one musiały spełnić. Kiedy te dzieciaki otworzyły się i zobaczyłem w nich partnerów w nagrywaniu tych ślubów panieńskich. To nie byli amatorzy, to już byli tak na pół zawodowcy.
Tak. Akt drugi, scena pierwsza.
Najbardziej z tego wszystkiego podoba mi się ten moment, w którym ja widzę już ten proces rozwoju ludzi, uczestników, kiedy zaczynają od nieśmiałości, od zamknięcia, od takiego pokręcenia ciała, głosu, wszystkiego i nagle z zajęć na zajęcia zaczynają się otwierać, są odważniejsi, zaczynają interpretować, dokładają emocje. To się robi wszystko takie mięsiste, fajne i widać, jak oni się rozwijają, po prostu takich umiejętności nabywają kolejnych.
Bez gniewu, bez złości! Trzymaj go! Mamo!
Miałbym...
To napisanie tego projektu skłoniło mnie takie poczucie, że wiele osób, nie tylko młodzieży, ale też dorosłych, nie rozumie poezji, boi się poezji, ma takie poczucie, że to nie jest dla nich, że to być może, szczególnie Fredro na przykład, to jest stare, to w ogóle w żaden sposób nie odnosi się do współczesności, a przez to traci się ogrom cudownego żartu, fantastycznej literatury, który Fredro zawiera. Stąd stwierdziłem, że to jest idealny materiał, na którym można pracować z młodzieżą i trochę tego Fredra odczarować. Stąd też sam tytuł projektu Fredro nie gryzie. Przede wszystkim młodzież zrozumiała Fredrę. A to uważam za największy wyczyn, że po 10 spotkaniach młodzież potrafiła nas zaskoczyć intencją, sposobem rozumienia tekstu, gdzie czasami my w ten sposób byśmy o tych kwestiach nie pomyśleli. I to jest ogromna nauka również dla nas.
Spokojnie, teraz to już niech leży.
Dobra, jeszcze jakąś scenę, tak?